Hej, witajcie! Ostatni film, w którym budowałem maszynkę do stone, tak bardzo Wam się spodobał, że postanowiłem kontynuować serię i w dzisiejszym odcinku zbudować maszynę, która podaje nam przedmioty, z których potem możemy stworzyć miksturki. Działa ona w ten sposób, że wybieramy sobie rodzaj mikstury, jaki chcemy stworzyć. Załóżmy, że u mnie dzisiaj to będzie miksturka do speeda, więc wiadomo, potrzebujemy do tego przedmiotu głównego, czyli cukru sugar, mm, trzech buteleczek albo jednej, w zależności ile chcemy stworzyć tych miksturek, no i netherwarty, tak żeby stworzyć taką podmiksturkę. No i możemy sobie także wybrać atrybut, który ma mieć ta miksturka, czyli na przykład y, czy ma długo działać ta miksturka, czy, być, ma, czy ma być rzucana, y, lub na przykład czy, mm, czy ma być po prostu mocniejsza niż normalna. Ok, więc załóżmy, że chcemy mieć tą właśnie miksturkę do speeda, więc wybieramy sobie, że chcemy mieć jeszcze rzucaną, czyli gunpowder, gunpowder do tego potrzebujemy. Więc klikamy sobie tutaj przy gunpowderze dźwignię w dół, aktywujemy i klikamy sobie na przedmiot sugar. Ok. Tutaj nam wypadają przedmioty, jakie będą nam potrzebne, czyli wiadomo, sugar, ten atrybut, czyli rzucana miksturka, czyli gunpowder, trzy buteleczki i netherwarty. Ok, dam sobie tutaj buteleczki, żeby je napełnić wodą. Że jestem administratorem, to nie będę ich tracił, tylko będę je zyskiwał, bo mam game moda. Ok, teraz to sobie tutaj odłożę, to dam w tym miejscu i napełniamy sobie to wszystko w miejscu, gdzie enchantujemy. Czyli dajemy sobie tutaj buteleczki, dajemy netherwart, żeby stworzyć taką podmiksturkę. Następnie dodamy sobie jeszcze sugar, tak żeby stworzyć tą miksturkę speeda, a następnie, gdy już będziemy mieć te trzy miksturki e, szybkości, stworzymy sobie miksturkę rzucaną. Ok, za chwilkę Wam pokażę, jak, jak tam wygląda mechanizm z tyłu i zaraz zajmiemy się budowaniem takiego samego mechanizmu, tylko że właśnie w odcinku. Dobra, e, to nam już się zrobiło, mamy Awkward Potion. Teraz dajemy sobie tutaj e, sugar, tak żeby stworzyć tą miksturkę e, przyspieszenia. To możemy sobie, nie wiem, wyrzućmy może to gdzieś, tam daleko, daleko, daleko. Ok. I teraz tak, to nam się już zaraz skończy robić, dodamy jeszcze sobie gunpowder i jak zobaczycie, że to się wszystko ładnie przepala, bo takie właśnie przedmioty otrzymamy, otrzymaliśmy. Ok, mamy miksturkę speeda, jedno możemy sobie wziąć, bo może na przykład stworzyć dwie. Myślę, że każdy tworzyć miksturki potrafi, to jest tylko tak, e, tak dla formalności pokazuję. Jakby, jakby ktoś jednak nie wiedział. Jeszcze chwilkę. Ok, no i mamy trzy miksturki rzucane. Wiadomo, tam sobie rzucimy, ale nie chcę być w jej e, działaniu, więc te trzy miksturki także sobie wyrzucę, bo ich nie potrzebuję. W sumie mogę je usunąć. Dobra. I teraz tak, działa to w ten sposób, że tutaj mamy, pod, tutaj mamy cztery, mm, cztery właśnie dispensery, w których mamy e, ułożone kolejno e, butelki, tutaj także butelki, tutaj także butelki i netherwarty. I te cztery Te cztery dispensery zawsze wyrzucają, e, gdy klikniemy sobie guzik, bo one są jakby niezbędne, a pod tym mamy sześć dispenserów, które wyrzucają odpowiednie przedmioty. Zaś te dwa i tamte dwa są odpowiednikiem tych dwóch dźwigni, czyli e, tutaj mamy redstone, więc wyrzucamy sobie atrybut redstone, tak? Możemy sobie e, dodać jakiś tam właśnie atrybut. Tutaj nie będę Wam za bardzo tego tłumaczył, jak to działa tutaj w tym miejscu, bo musiałbym to wszystko rozebrać. To od razu zajmiemy się budowaniem. Dobra, więc bierzemy sobie jakiś budulec i ja, żeby to wszystko ładnie wyglądało, wezmę sobie stone bricki i budujemy sobie osiem kolejno klocków, czyli sześć, dwa, ok. I teraz do góry jeszcze trzy. Dobra, teraz tu sobie zabudowujemy, tak? I z tyłu także sobie to zabudowujemy. Dobra. No i tutaj mamy już wszystko sobie jakby ten, ten początek skończony. Tutaj damy sobie przycisk i wyłóżmy sobie już na sam początek te przyciski, tak? Tutaj dajemy sobie dźwignię i tutaj także. Więc jakby tą podstawę taką, od której możemy już zaczynać, mamy skończoną. To sobie dajmy na bok i zaczynamy budowę mechanizmu. Tutaj jakby już, jak, jak już sobie zabudowaliśmy, dajemy sobie redstone pochodnie. Ok. Nad redstone pochodniami ciągniemy sobie bloki, bloki budulcowe. Nad tym blokiem dajemy sobie redstone pochodnie. Zobaczcie, jak to działa. Tutaj będzie zaraz dispenser, tak? I jak kliknę sobie, mm, jak kliknę sobie dany guzik, to ta pochodnia zmienia się e, jakby w wyłączoną pochodnię, a ta się zaświeca, tak? Czyli kliknę sobie i ta się zaświeca, jednocześnie będzie nam aktywowała dispenser. Dobra. E, nad tymi redstone pochodniami dajemy sobie kolejne bloki. Ok. I do nich podpinamy dispensery, tak? Teraz tutaj dajemy sobie cztery bloki nad tamtymi blokami i do nich także podpinamy dispensery. Ok, tutaj dajemy sobie trzy bloki, tutaj także trzy bloki i podpinamy tutaj i tutaj dispenser, nad tym także. Czyli to będą nasze dispensery, które będą wyrzucały nasze atrybuty do miksturek, tak? Yy, dobra. I teraz robimy tak. Yy, te redstone pochodnie zabudowujemy w ten sposób. Dobra. I ciągniemy teraz tak. Jedną kratkę w przód, jedną kratkę w przód, następnie jedną kratkę na ukos, tutaj w bok, no i następnie dwie kratki w ten sposób. Ok. I robimy tutaj to samo. I pięknie. Teraz tutaj sobie jeszcze ciągniemy bloki. Tutaj także, bo zaraz nam to będzie potrzebne. W ten sposób, dwa na bok. I wykładamy to redstone'em.
Na razie do góry, tak? Bo te bloki nam zaraz będą potrzebne, żeby podłączyć do, do tych dwóch dispenserów, tak? Znaczy w sumie do jednego tylko. Dobra, tutaj sobie wykładamy repeaterem, repeatery, tak, żeby... Bo działa to w ten sposób, że gdy aktywujemy sobie dany, dany przycisk, tak, to aktywuje nam tylko jeden dispenser z tych dolnych, ale że podłączyliśmy do tych, do, którego, do, do którejś z tych właśnie pochodni, to aktywuje nam wszystkie te cztery, mm, cztery dispensery, które są nam niezbędne, tak, bo wyrzucają nam te przedmioty, z których tworzymy miksturki. Ok, teraz w tym momencie przydałoby się już to wszystko ponapełniać, więc dajemy sobie przedmioty. Sobie tak ładnie poukładam. Dobra, i wykładamy sobie. Tutaj sobie dajemy e, melony, tutaj blaze powder, tutaj magma cream. Znaczy wiadomo, możecie tutaj dać cokolwiek, ja wam tylko pokazuję, jak to działa. Możecie, nie musicie wcale dawać takiej samej kolej, kolejności, nie musicie dawać wcale takich samych przedmiotów. Ok, e, teraz tutaj zajmiemy się buteleczkami i netherwartami. Czyli tutaj tak, buteleczka, tutaj buteleczka, tutaj także buteleczka i netherwart. Tutaj także nie musicie dawać takiej samej kolejności, byleby to było w tym samym rzędzie. Dobra. No i pozostały nam te atrybuty. Dobra. No i tak. Tutaj dajemy sobie gunpowder, tutaj dajemy sobie sfermentowane oczko pajączka, tutaj dajemy sobie redstone, a tutaj dajemy sobie glowstone dust. Dobra. Wyłożyliśmy już sobie wszystko, napełniliśmy i pięknie. Ok, to już mamy wszystko połączone. Jak klikniemy sobie któryś z przycisków, to one nam pięknie wyrzucą przedmioty, które potrzebujemy do stworzenia miksturki. Nie stworzyliśmy jeszcze mechanizmu, który połączy te dispensery, mm, które wyrzucają nam atrybuty. Ok, to sobie zbierzmy i włóżmy sobie tutaj, bo to nam jest niepotrzebne. A, dobra. I teraz tak. Tutaj na dole dajemy sobie, no może tak. Do tej dźwigni dajemy sobie tutaj redstone pochodnie, następnie dajemy sobie tutaj bloczek. Tutaj w tą stronę, w tamtą, kładziemy sobie mm, repeater, tak aby to wszystko było podłączone pięknie. Tutaj dajemy sobie piston, tak, tutaj dajemy sobie trzy piasku. Dobrze. Nad tą pochodnią dajemy sobie blok, który będzie nam łączył do tego dispensera, tak, czyli w tą stronę tam naprzód dajemy sobie e, repeater, ok. Teraz tu dajemy sobie, oj, tutaj dajemy sobie jakieś dwa bloki, dobra. I tutaj dajemy sobie redstone, tak. Tylko coś mi się wydaje, że ja to źle połączyłem. To powinno być, to powinno być tak. Jednak źle wam powiedziałem na początku, więc yy, po prostu te dwie kratki zniszczcie o jedną w dół. Więc przepraszam was za pomyłkę, taki mały mankament. Dobra, i to łączycie z tym. Dobra. I teraz tak, tutaj dajecie sobie redstone pochodnie pod tym repeaterem na boku bloku. Tutaj nad tym, nad tą redstone pochodnią dajecie sobie blok, następnie redstone.
I tutaj dajecie sobie, nad tym repeaterem dajecie sobie mm, piston. Tu dajecie, tutaj dajemy blok, tutaj dajemy bloczek kolejny, znaczy tutaj dajemy tak piasek, tutaj blok, tutaj dajemy e, repeater i robimy to samo, dokładnie to samo z drugiej strony. Myślę, że bardzo proste, nie ma tutaj e, żadnej czarnej magii. Ok, redstone pochodnia, blok, repeater, piston, trzy piasku, blok, repeater, ok, redstone, aha, tutaj jeszcze dwa bloczki. Łączymy sobie to z tym. Tutaj mamy repeater, tak, nad tym, nad tą redstone pochodnią dajemy sobie redstone, następnie tutaj piston, tutaj jeden, jeden piasek, bloczek i redstone pochodnia. I teraz tak, zobaczcie, jak pociągnę sobie to w dół, to ten piston wysuwa do góry ten piasek, jednocześnie, gdy, jednocześnie działa w ten sposób, że ten blok przewodzi energię od repeatera, tak? Czyli w momencie, gdy kliknę sobie teraz jakiś przycisk, załóżmy ten, to wypadnie nam ten redstone i te wszystkie przedmioty, tak? Więc pięknie nam to pięknie, ładnie działa. Ok, schowajmy sobie to jeszcze raz znowu. Ok. Ok, no jak sobie teraz to wyłączymy, to wiadomo, piasek nam spada, nie potrzebujemy, że, nie potrzebujemy żadnych sticky piston, pięknie to ładnie nam działa. Jak wiadomo, jak chcemy, to możemy dać sticky piston, żadnego problemu, ale myślę, że tak jest ekonomiczniej. No i w sumie to już tyle. Myślę, że o niczym nie zapomniałem, tak? Tutaj możemy sobie, wiadomo, dodać jeszcze te, te takie piękne e, nasze, jak to się nazywa, ramki, tak? Żeby to było, żeby to ładnie wyglądało, ale myślę, że nie ma potrzeby. Dobra, zajmiemy się teraz tutaj wykończeniami. Tutaj dajemy sobie bloki, bo działa to w ten sposób, że gdy tutaj nie ma miejsca, to to nam jest to wszystko wysuwane w przód. Tak, tak to właśnie działa drop, że jakoś tak mm, szuka wolnego miejsca i wypada w przód. Dobra, więc to wszystko blokujemy. Będzie nam to wszystko ładnie wysuwało w przód. Dobra. I teraz tak. To sobie zabudowujemy. Oj, żeby nam to pięknie, ładnie, prosto leciało. Włączmy sobie tylko dzień, timeset zero. Oj, no dobra, niech będzie dziewięć. Dobra. Tutaj dajemy znowu blok, tutaj także. I sobie to zabudowujemy. Chyba tak to, czy tak? Tak, niech będzie tak, dobra. Ok, tutaj także zabudowujemy. To będzie taki prosty tor, z którego będzie nam to wszystko wypadać. Dobra.
Ok, weźmy sobie jeszcze tabliczkę sign, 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 jest, dobra. I weźmy sobie water, water i jeszcze ice, ice, ice. Ok, chodź tu lodzie. Dobra, i teraz tak, tutaj, no, w tym miejscu wykładamy sobie e, lodem. Tutaj dajemy, tutaj sobie dajemy nasze tabliczki. Tutaj dajemy wodę. No i w momencie, gdy tutaj coś, zle, tutaj coś zleci, to pięknie, ładnie nam to przetransportuje e, w to miejsce. Dobra. I jeszcze jakoś tak dla estetyki tutaj dajemy sobie tutaj slab, stone brick slab, żeby nam to pięknie, ładnie wyglądało. No i myślę, że wszystko ładnie działa. Chyba nic, o niczym nie zapomniałem. To sobie możemy w sumie już usunąć. Tak. No i wiadomo, tutaj mamy sugar, robimy to samo, czyli tutaj gunpowder jest, tak, włączamy, klikamy sobie sugar i wypadają nam takie same przedmioty. No i teraz wystarczy tutaj sobie gdzieś dać, nie wiem, źródełko wody, tak żeby napełnić te buteleczki, dać sobie to e, stojak na tworzenie mikstur, no i robimy miksturki. No i w sumie tyle. Jedyny taki właśnie minus to taki, że musimy te dispensery e, napełniać, ale jak ktoś, jak ktoś, można sobie jeszcze jakoś tam fajnie połączyć hopperami, pobawić się, no tylko żeby to wyszło o wiele większe. Dobra, więc myślę, że to w sumie tyle. Jest już to drugi odcinek z tej serii. Bardzo się cieszę, że tak wam się spodobał poprzedni odcinek. Mm, chciałem po prostu tak tylko jeden, jeden, taką, jeden taki film zrobić na temat takiego Minecraft tutorial, tutorial taki z Redstone'a, bo mnie o to prosiliście, spodobało wam się to, więc stwierdziłem, zrobię. A tu okazało się, że kurczę, tysiąc łapek, e, taki odzew, że chcecie tego więcej, więc nie wiem, możliwe, że to się stanie taką e, główną serią, znaczy główną, kolejną, kolejną główną, tak? Prosiłbym was tylko, żebyście jakieś, jak macie jakieś takie ciekawe właśnie tego typu lub z poprzedniego filmu e, pomysły, to podsyłajcie, bo mnie takie właśnie wynalazki jakby, nie wiem, inspirują, tak? I bardzo mi się takie coś podoba, więc jeśli byście podsyłali, to bardzo chętnie bym to pokazał w filmie, tak samo bym e, was, nie wiem, po prostu powiedział o was, że to jest wasz pomysł i tak dalej. Więc w sumie tyle. E, Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Dodajemy sobie takich właśnie ramek kilka i pięknie nam to działa. Do jakiejś gildii czy czegoś. Bardzo super sprawa. Ok, ode mnie to tyle. Dzięki, no i cześć.